pięćdziesiąt dwa. Karol kurwa grał dzisiaj z cieniasami, najebał trochę.
Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili. Dzisiaj inaczej zupełnie, e, tak w ramach e, zmiany kontentu na moim kanale.
Ja.
Dzisiaj gramy sobie w Uno. E, bardzo fajna gra, kosztuje czterysta punktów na Xbox Live, także zapraszam was, jeśli macie jakieś punkciki na zbyciu, a nie wiecie co z nimi zrobić, to ta gierka oferuje naprawdę fajną zabawę i spoko rozgrywkę.
Tak. Zawagę. To bardzo dobrze.
To takie jednorazowe, może kiedyś będę wrzucał to częściej, ale tylko i wyłącznie raz na jakiś czas w ramach odświeżenia, także przed wami krótka rozgrywka trzyrundowa i mam nadzieję, że się wam spodoba, także trzymajcie się i do usłyszenia w następnym materiale.
No to ty klota pewnie walłeś. Dwa kilogramy i B F T to klota.
Siema!
Ja sto cztery na sto siedem trzy.
A ty to jesteś pięć kilo kurwa.
A.
Patrz, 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 dawajcie mu.
To będzie zajebiste.
Dawaj, dawaj Markus, dawaj. Dawaj.
Nie.
No nie pierdol.
Uuu. <laughs>
Ja.
Dawaj, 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 dawaj.
Kutasy jesteście wszyscy.
Dawaj, dawaj.
Pa, macie teraz kurwa za karę wszyscy.
A, pierdziele.
O, o, o. A pierdolę. Ale jesteście naprawdę najgorsi.
Tak, tak, tylko że on ma teraz te karty zmiany.
Gdzie to? Co ja mam teraz robić? Masz jeszcze raz spróbujemy.
Dawaj, dawaj, żeby chytry dostał, żeby chytry.
Aha. Fajnie macie kurwa, pięćdziesiąt kart. To najgorszy start jaki może być w Uno chyba był. Ja pierdolę.
Ale nas pojedzie z tą zmianą teraz. On musi mieć jakąś zmianę.
A dupa.
Musi być jedna karta, no dwie zmiany na pewno ma.
Na pewno nie. Już prędzej Kromka ma zmianę niż ja kurwa.
Dobra, używaj te karty już.
Chujowe jest te progressive, o. Dawaj ze mną się zamień, mam dobre karty.
And of good.
Mam trzy zmiany. O. Chujowe ten progressive jest, bo mi dopierdoliliście tyle tych kart.
No i bardzo dobrze.
Nie powinno tego być.
To będzie szybka wygrana.
Weź ty Kromka, ty. Boże.
Boże, dawaj no Kromka. Markus ma zmianę. Wiesz, o, o, patrz. Dawaj ze mną Markus, mam trzy zmiany, no.
Skur...
Mówię ci. Mam najlepsze karty z was wszystkich.
No i czemu jemu dałeś?
Uno.
Bo wiedziałem, że ma czerwoną.
Dobrze.
Uno.
Kutas.
Ale nie ma czerwonego, a ja mam czerwone. Dawajcie czerwone. Co za...
Idę po żarcie, zaraz przyjdę.
Uno.
Dupa.
Flex.
Flex.
O, dawaj, dawaj, dawaj Karolowi. Dobrze. Patrzcie, a Markus jaką ma?
Rafał ma pewnie.
Nie ma zielonej.
Nie ma. <clears throat>
Chiller.
Tyle, o.
Wow.
Ale kurwa, już naciskałem.
Już się zapomniałem.
Nie ma. Nie ma żółtej. Dobrze. Patrzcie, ile miałem kart, a ile mam teraz.
Uno.
Mam najlepszego Pokemona i wygram.
Uno.
Deep Blue. No, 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 no. No.
Thank you, thank you, thank you.
No.
Kurwa, ale mu siadł kolor.
Zobacz. Ale kart.
Ah.
Pizdu, gwizdu.
W miarę. W miarę wykonanie.
Macie do rzucania kart?
Ty pewnie masz zmianę.
Robimy rund.
I won't let.
No, mówiłem, że Karolek czeka.
O.
Nie, no, dobrze ci tak, dobrze ci.
Jest, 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 jest. Dobrze. Oj, Rafał. Oj, Rafał.
Karol dostał, patrz, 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 patrz. Nie, myślałem.
Nie.
Ale już był taki ten jego awatar niezadowolony.
Macie...
Myślałem, że... O, powiedział w ostatnim momencie.
I'm ready now.
Dawaj z Karolem, zamień się.
O.
Dobrze. Też nie powiedziałeś, no.
Kurwa, zapomniałem.
A.
Dobrze, Karol. O, ale wygra znowu ten. No, zajebiście.
Uuu.
Dziękuję ci.
Uuu.
Jakieś dobre karty byś mi dał, to nie numerki same chujowe.
Chill out.
Chill out.
Mycio ruin. Zniszczyć.
Chillo!
Raz.
Wszyscy mamy, tylko Karol nie ma.
Patrzcie, jak z wami jadę, kurwy, na haksach.
Aha.
Patrzcie, patrzcie teraz. Uno. Patrzcie.
Nie, weźcie, zmieńcie kolor. Dobrze.
<laughs> Hahaha, dwie
O,
O
dwójki pod rząd.
Karol żeś dojebał.
nie mogę.
Po co żeś zmieniał, Karol? Ale panowie, no chujowe mam te karty, jak nie wiem co teraz.
Co masz?
Let you down.
<laughs>
Kim? Tym. O, ale dobrze użyłem, dobrze użyłem, dobrze. Dobrze. Patrz, Markus, ależ głupi ty jesteś i teraz sobie z powrotem ją zdobędę, patrz. Ale go f***a zrobiłem.
Ale kurwa, no i co? Ale mnie nie rozumie, o co chodzi. Co ja kurwa zrobić?
Zamianę kart dostałem jeszcze jedną. Mogłeś zamienić sobie ze mną i byś miał.
Chuj z tego, kurwa.
Bo teraz mam jeszcze jedną zamianę.
A nie, kurwa, możesz się ze mną nawet kurwa zamienić, jak chcesz.
Ja mogę jeszcze raz z, z, z Karolkiem się zamienię. To poczekam.
Albo z Kromką. <clears throat> Ale wy jeszcze macie pewnie. Który z was ma teraz? Który z was ma?
Mm.
Nie miał. Musiałem się zamienić. O, i Karol wygra.
Tumbleweed.
Dobrze, dobrze, nie ma czerwonej. Żółtej i czerwonej chyba nie ma.
Deep blue.
<clears throat> Krzycz, Karol.
I won't let you down.
Dawaj mu.
Karol nie umie się bawić. Dobrze, dobrze.
Dawaj mu, dawaj. Co?
A, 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 a. Tak jest.
Dobrze.
A ty gadałeś, że może być świetnie, ja pierdzielę.
No kurwa. Takie miałem karty, zajebiste. Tak mi się udało i w pizdu.
Ah, that...
O, ten miał.
Well, that wasn't a bad...
Kurwa, że go nie wybrałem. Jakie miał karty?
Nie, doszło mi przed chwilą.
Przed chwilą?
Mhm. Uno.
Jaki farciuch.
Ja.
Kurwa.
Kromka farciuch.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ja nie mogę. I Karol mu da kartę na koniec.